Witam pięknie. Rozmówki polsko-piłkarskie, cykl na tapecie pierwsza liga, 10. zespół po rundzie jesiennej pierwszej ligi, Chrobry Głogów, moja mała analiza, podsumowanie i ogólna ocena zespołu z Głogowa. No to przejdźmy jak zwykle do tablic, formuła cały czas ta sama i wybieram zawodników, których bym widział w Ekstraklasie w najbliższym czasie. Mamy trzech zawodników. MaksymilianBanaszewski, rocznik 9-5, były piłkarz Arki Gdynia, w tej Arce zadebiutował w Ekstraklasie. Do Gdyni ściągał go Zbigniew Smółka ze Stali Mielec. Dawne już czasy, bo już kilku szkoleniowców w Arce się przewinęło. IreneuszMamrot, jest już Dariusz Marzec, był Zbigniew Smółka. W Głogowie fajne liczby wykręcił jesienią, 17 meczów, 6 goli i 2 asysty, rocznik 95. Myślę, że to jest fajna rekomendacja zawodnika, który mógłby zagrać w Ekstraklasie. Chłopak z Warszawy, wychowany w Marymoncie, Unia Warszawa, Znicz Pruszków, Stal Mielec, właśnie w Gdyni w sezonie 18-19 przyszedł do Gdyni wiosną, 8 meczów, później były rezerwy Arki jesienią sezonu 19-20 i od wiosny sezonu 19-20 jest już w Głogowie pomocnik, 173 cm wzrostu. Myślę, że chłopak, który może zrobić jakąś różnicę, jeżeli chodzi o strzały, jeżeli chodzi o asysty. Ciekawy zawodnik, tak jak mówię, już debiut w Ekstraklasie i myślę, że Chrobremu bardzo dużo pomoże, jeżeli chodzi o rundę wiosenną, bo on prawdopodobnie zostanie, więc to jest moja rekomendacja. Drugim zawodnikiem jest najmłodszy z tej trójki, Kacper Bieszczad, bramkarz wypożyczony z Zagłębia Lubin, rocznik 2002, reprezentant młodzieżówki. Mimo że te statystyki nie są za ciekawe, w 16 meczach aż 24 stracone gole, co czwarty mecz grał na 0, 4 mecze na 0, 2 mecze w Ekstraklasie zaliczył w poprzednim sezonie w barwach Zagłębia Lubin i tak jak mówię, wypożyczony do Chrobrego, bardzo dobrze broni ten zawodnik, bardzo dobrze broni ten bramkarz. Kilka meczów Chrobrego w pierwszej lidze oglądałem i wydaje mi się, że to jest wielki talent i jeżeli ciężko będzie pracował, jeżeli będzie się rozwijał tak jak się rozwija, to naprawdę przyszłość naszej piłki, naszej może reprezentacji bardzo dobry, jeżeli chodzi o grę na przedpolu, wysoki, ponad 190 cm wzrostu, 192, chłopak z Krosna, z Podkarpacia, gdzieś tam wychowany Karpat Krosno, w Zagłębiu Lubin od sezonu 16-17, tak jak mówię, wypożyczony w tym sezonie do Chrobrego Głogów, ma się ogrywać, ma ciekawy zespół, 10. zespół pierwszej ligi, tak jak mówiłem na wstępie. I to jest bardzo dobre właśnie, tak jak mówię, takich zawodników, którzy są ściągani do Ekstraklasy, są bardzo młodzi, ale którzy nie mają miejsca w składzie, czy w 18, czy w 11 meczowej, powinni być właśnie ogrywani w pierwszej lidze w takich zespołach, jak właśnie Chrobry Głogów. Głogów i Lubin leżą koło siebie i moim zdaniem te kluby powinny współpracować ze sobą, żeby właśnie ci młodzi, zdolni chłopcy ogrywali się, nabierali doświadczenia.
z zawodnikami w pierwszej lidze, a tak jak mówię, Chrobry Głogów jest bardzo ciekawym zespołem, ponieważ w tamtym sezonie zajął wysokie 7. miejsce, otarł się o baraże i uważam, że to jest bardzo dobry zespół. Zresztą o Iwanie Djurdjewiciu też tu wspominałem odnośnie, opowiadałem o trenerach w jednym z odcinków. Od 20 maja 2019 roku były trener Lecha, właśnie Iwan Djurdjević, pracuje w Głogowie, czyli w maju będą już 2 lata. Myślę, że to jest solidna praca. W pewnym momencie ta jego praca w Głogowie była na włosku, mieli bardzo dużo porażek z rzędu w pewnym czasie i jednak wytrzymali działacze tą presję. No i dobrze, i Chrobry jest na 10. miejscu, ale za chwilę może do oceny. No i trzecim zawodnikiem jest też były piłkarz Zagłębia Lubin, Paweł Oleksy, ale nie tylko Zagłębia Lubin. Wiele meczów w Ekstraklasie, ponad 90 właśnie w Zagłębiu zaliczył kilka spotkań, 13 dokładnie, ale debiut zaliczył w Piaście Gliwice, był wypożyczony do Piasta w sezonie 12-13. Ja pamiętam tego chłopaka z sezonu 2008-2009, kiedy Zagłębie grało na poziomie pierwszej ligi, zaplecza Ekstraklasy i ten chłopak w wieku 16-17 lat zaliczył kilka spotkań pod wodzą chyba Roberta Jończyka. Robert Jończyk go wprowadzał do Zagłębia, bardzo młodziutki zawodnik, już wtedy debiutował na szczeblu centralnym. Później był Chrobry, Górnik Polkowice, Zawisza, Piast, Zagłębie, Arka, Ruch Chorzów, Podbeskidzie. Ostatnio półtora roku spędził w Termalice Bruk-Bet Nieciecza. No i od tego sezonu znowu wrócił do Głogowa. Chłopak z Kamiennej Góry, czyli z Dolnego Śląska, gra w Chrobrym Głogów. No i też ciekawy zawodnik, obrońca boczny, 9-1 rocznik, 12 meczów, 2 gole, asysta, 91 meczów w Ekstraklasie, 5 goli. Cały czas moim zdaniem to jest taka moja rekomendacja, by ten chłopak być może jeszcze pograł na poziomie Ekstraklasy. Wyróżnienie, no tutaj jest kapitan, bardzo doświadczony, niemal 36-letni Michał Ilków Gołąb, od wielu, wielu lat w Chrobrym Głogów, z małą przerwą na Miedź Legnica. W tym sezonie 16 meczów, 3 gole. Co mogę powiedzieć o tym chłopaku? Ja go jeszcze pamiętam z Polaru Wrocław, Polaru, który grał na zapleczu Ekstraklasy. Ten klub chyba już nie istnieje i ten Michał Ilków Gołąb gdzieś tam wskakiwał. Później był sprzedany do Kaiserslautern, był w rezerwach Kaiserslautern w sezonie 2005-2006, był Śląsk Wrocław, była Miedź Legnica właśnie, Stilon Gorzów, Zawisza Bydgoszcz, Chrobry Głogów na rundę w sezonu 15-16 grał znowu w Miedzi, no i wrócił do Głogowa i od wielu, kilku dobrych sezonów, 6-7 sezonów jest już w Głogowie. Chłopak urodzony we Wrocławiu, mój rocznik, 11 kwietnia, ja 24, troszeczkę starszy ode mnie o ponad 2 miesiące. No i taki z sentymentem, bardzo doświadczony, fajny zawodnik, obrońca, 183 cm wzrostu, kapitan Chrobrego. Ja go wyróżniam nie tylko za tą rundę, bo Chrobry ogólnie gra nieźle, ale za ten całokształt tej kariery, że przede wszystkim właśnie w Chrobrym grał w tej swojej długiej karierze, już niemal 20-letniej, to zdecydowaną większość czasu spędził w zespole Chrobrego Głogów.
Ocena, jeżeli chodzi o Chrobrego, 3,5 gwiazdki, myślę, że taka rozsądna, 10. miejsce w pierwszej lidze zespołu z Głogowa, solidne miejsce. Ten dystans, jeżeli chodzi o te miejsca 3-6 Chrobrego, to tylko 5 punktów do szóstej Miedzi, ale myślę, że w Głogowie nie ma ciśnienia na awans, tak mi się przynajmniej wydaje. Głogowianie po prostu będą sobie gdzieś tam walczyli o te miejsca 8, 9, 11 i spokojnie by się utrzymać. No utrzymanie nie będzie żadnego problemu, spada jeden zespół, mają ogromną przewagę nad ostatnią Resovią i wydaje mi się, że ten zespół spokojnie będzie w tym środku tabeli. Dobra praca Iwana Dżurdżewicza, właśnie dlatego dałem 3,5 gwiazdki, mimo że już nie grają w Pucharze Polski, ale dobra praca. Zresztą w Pucharze Polski przegrali dość pechowo, bo prowadzili do 90 minuty właśnie po golu Michała Ilkowa-Gołąba 1-0. W 90 minucie wyrównał Kornel Rupa i w 118 minucie gola na 2-1 dla Cracovii w dogrywce strzelił Mateusz Wdowiak i Cracovia przeszła dalej w Pucharze Polski, Chrobry odpadł, więc tutaj bardzo pozytywnie oceniam nawet ten występ Chrobrego w Pucharze Polski. Jeżeli chodzi o kadrę, jest kilku fajnych, doświadczonych piłkarzy, m.in. Tomasz Cywka, jest MateuszMachaj, który grał w Chrobrym, później odszedł do Jagiellonii, znowu wrócił, ponad 100 meczów w Ekstraklasie. Napastnicy Kowalczyk, Lebedyński już z występami na poziomie Ekstraklasy. Jest bardzo doświadczony Damian Piotrowski, też w Zagłębiu Lubin grał w Wiśle Płock, też bardzo doświadczony. Właśnie jest ten MaksymilianBanaszewski, jest Patryk Bryła, kilkanaście występów, Przemysław Stolc, no mnóstwo tych ciekawych chłopaków, kilku obcokrajowców, tak jak Oliver Prażnowski, też ciekawy zawodnik, no i Jaka Kolenc, też bardzo ciekawy zawodnik. Tak więc myślę, że sformatowana ta kadra jest bardzo fajnie. Patrzę też, jeżeli chodzi o strzelców w Chrobrym, no najwięcej ma właśnie Banaszewski 6, Lebedyński 4 i właśnie Michał Ilków Gołąb 3 gole, Jaka Kolenc i Machaj po 2. Więc ta liczba goli rozłożona jest na wielu zawodników, bo i Bryła, i Cywka, i Oleksy właśnie, i Praznowski mają po jeden, więc ta liczba goli rozkłada się na wielu zawodników. To też jest fajne, jeżeli chodzi o występ u siebie, 4 zwycięstwa, 2 remisy, 4 porażki. No na wyjeździe jest troszeczkę gorzej, choć nie najgorzej, bo na przykład mają lepszą statystykę wyjazdową niż trzeci Górnik Łęczna, który ma jedno zwycięstwo, 3 remisy, 3 porażki. Chrobry ma 2 zwycięstwa, 2 remisy i 3 porażki. No z tymi bramkami nieciekawie, 26 straconych, 22 strzelone. Ale myślę, że ogólna moja obiektywna ocena jest, myślę, że pozytywna. Myślę, że tutaj nie ma nic do dodania. Chrobry nie ma ciśnienia, tak jak mówię, Iwan Dżurdżewicz, były trener Lecha Poznań, pracuje w Głogowie niemal 2 lata.
Ta praca cały czas procentuje, wprowadza ciekawych piłkarzy, tak jak odpala znowu ten MaksymilianBanaszewski, znowu pomaga Mateuszowi Machajowi, który gdzieś tam miał przygodę z Ireneuszem Mamrotem w Jagiellonii, nie udała się ta przygoda. To był czas, kiedy Jagiellonia grała w fazie eliminacji Ligi Europy, między innymi z Rio Ave, które eliminowała później. Mateusz jakoś sobie w tej Jagiellonii nie poradził i wrócił na Dolny Śląsk i gra w Chrobrym Głogów, w którym miał świetną jedną rundę, strzelił wiele goli, już nie chcę kłamać, ale jedna z rund tam była, że strzelił wiele goli i właśnie to zaprocentowało transferem właśnie do Jagiellonii. Zresztą Ireneusz Mamrot przez wiele, wiele długich lat był trenerem Chrobrego Głogów, do niedawna pracował w Arce i został zwolniony po kilku miesiącach pracy nad morzem. No i to był 10. zespół pierwszej ligi po rundzie jesiennej na moim kanale. Cykl na tapecie pierwsza liga. Powoli już zmierzam do tych ostatnich, do tych najsłabszych zespołów pierwszej ligi. Myślę, że będzie ciekawie. Serdecznie zapraszam na kolejne odcinki. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.